Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w najnowszym odcinku z Zagrajmy w Yes Your Grace. W poprzednim odcinku stało się coś takiego, że straciliśmy tego pogromcę smoków, ale zyskaliśmy weterana wojennego, co jest według mnie upgrade'em, tak więc no co, zapiszmy, kontynuujmy, zobaczymy, co się stanie dalej w naszym kochanym królestwie e, da Grewno. Mamy kilku osób. Ojej, oj, Cedani ma kolejnego zwierzaka. Ojej, oj, wasza wysokość. Rolnicy mieli problem z ptakami wyjadającymi zasadzone nasiona. Durni ludzie nie pomyśleli, aby postawić tam stracha na wróble, więc im w tym pomogłem. Ten, ten generał to jest przekozak. Na razie wystarczyło i rolnicy byli całkiem zadowoleni. W zamian dali mi trochę zasobów. Kurde, te zasoby! Sram na te zasoby! Miło mi cię poznać, wasza wysokość, i moje szczere kondolencje z powodu Tal Talysa, chociaż wcale go nie lubiłam. W każdym razie Lurs wyjaśnił mi twoją sytuację. Wierzę, że to mogło pomóc, że mogę pomóc, oczywiście nie za darmo. Widzisz, masz coś, co chcę dać mojemu synowi. Hmm, właściwie to kogoś. Chciałbym, żeby twoja córka Asalia wyszła za niego za mąż. Wierzę, że znacznie wzmocniłoby to nasze relacje na nadchodzące lata. Na początek pożyczyłabym wam moją armię. trzystu w pełni wyposażonych, wyszkolonych żołnierzy, wszyscy gotowi, by przeciwstawić się Radowi. A wraz z ludźmi cztery sztuk złota i pięć zasobów, więc co ty na to? Kurde. Pozwólcie, że to przemyślę. Będę potrzebował troszkę czasu, aby to przemyśleć. Och, oczywiście, mój drogi. Poświęć na tyle czasu, ile chcesz. Pamiętaj tylko, że Radowia nie będzie czekać, aż, aż będziesz gotowy. Aha, ha, ha, ha. No, nie, sęk w tym, że nie mogę zrobić tego też Asali, jak zrobiłem to z... O, czekaj, jak ona miała na imię? Jak z moją pierwszą córką, ponieważ no tam nie miałem wyjścia. Dobra, zobaczmy, co wiedźmiak potrzebuje. Wasza wysokość, potrzebowaliśmy, próbowaliśmy to prze, przeczekać, ale babuszka wróciła. Ludzie na koniach przyjechali, przyjęli trzy wioski, wasza wysokość. Zmuszają wszystkich do karmienia swoich dzieci ogromnymi ilościami jedzenia. Boimy się, że babuszka po nie przyjdzie, wasza wysokość. On chce je zjeść, musicie coś zrobić. Są tam teraz, wyślijcie swoich ludzi. Są w trzech wioskach. Czerwony koń jest w Oborce, czarny koń w Jabłonce, a biały koń w Belce. Zobacz, co się da zrobić. Wasza wysokość, zaznaczyłem dla pana w... Zaznaczyłem dla was tę lokalizację na mapie. Jeśli otworzysz mapę, będziesz mógł skierować agenta do tych lokalizacji. Dziękuję wam, wasza wysokość. Wiedziałem, że możemy na was liczyć. Coraz gorzej, co jest gorzej? Co tam Aurelea? Lorsulia. A jak się czujesz, kochanie? Martwię się o ciebie. Zemdlałeś już dwa razy. Jeśli ci się pogorszy, to kto obejmie tron? Myślę, że musimy podjąć większy wysiłek, kochanie. Być może Audrey ma rację, musimy się bardziej postarać. Czuję się, że nie wypełniłam swojego obowiązku jako królowa. W czasach król powinien mieć syna. Nie powinnaś czuć się klon... Nie, nie powinna się. Nie powinnaś czuć się winna. Los, jak widać, chce dla nas, ma dla nas inne plany. Mamy trzy piękne, zdrowe córki. To nie twoja wina, że nie mamy następcy. Dziękuję, kochanie. Może, może spotkamy się później w nocy, kiedy wszyscy sobie pójdą. Mam kilka pomysłów, jak sprawić, żeby było bardziej interesująco. Może to pomoże. No zobaczymy.
No ja też myślę, że Aurelia. Powinienem zrobić coś, żeby lepiej się poczuła. Może jakiś mały upominek przypominający jej, że ją kocham bez względu na wszystko.
Wadarabiwa.
Zobaczmy, co Cydani wymyśliła.
Kupawa.
Cydani, co u licha <laughs> lis robi w sali tronowej? To mój nowy <laughs> agent. Sykacz. Wracamy do zwierząt, tak? Cóż, raczej nie da się wysłać zabawki na misję. Nic nie rozumieją bez względu na to, jak dużo im wyjaśnisz. Poza tym ten był trudny do zrekrutowania. Zajęło to trochę czasu.
Ka.
Jak nazwałaś? Och, to proste, ponieważ syczy. Sss. <laughs> Dobra, niech sobie zatrzyma. Sykacz może zostać. Tak. Sykacz wkrótce będzie znany wszędzie. Najpierw w Tavern za swoje szlachetne czyny, potem w Atanie, kiedy sprowadzimy Ursuli i Dusty'ego z powrotem. Być może pewnego dnia będę mógł, u, będzie mógł konkurować z Noaxem, pogromcą smoków. Gdy przejdzie inicjację, zostanie wysłany na misję. <laughs> Super jest to dziecko. Serio. Jeśli, jeśli będę miał dziecko w przyszłości i będzie to córeczka, chcę, żeby ona była identyko w kontekście e, w kontekście, no mówimy tutaj o bujnej wyobraźni. Tak, ojcze? E, Lady, opowiedz mi jej o tym. Pamiętasz Lady Lenę? Była na weselu twojej siostry. Tak, dlaczego mi o tym mówisz? Już zapytała mnie, czy nie chciałobyś wyjść za jej syna, ale w zamian wpadniesz w furię, więc że jeszcze jej nie odpowiedziałem. Och, rozumiem. Jak nie będę miała raczej wiele do powiedzenia w tej sprawie. No cóż, nie wiem, co o tym myślisz? Nawet go nie znam. Myślisz, że mogę, że chcę poślubić nieznajomego? Czy jest ktoś, kogo znasz i chciałabyś poślubić? Nie. Prędzej czy później musimy kogoś dla ciebie znaleźć. Wiesz, jak to działa. Pozwólcie, że się napiję teraz szybko. Wiem, po prostu nie sądzę, żebym była na to gotowa. Nikt, nikt, nikt nigdy nie jest gotowy, as. Czy kropek. Ona definitywnie nie chce zostać żoną. No ale nic. Pogadajmy z żonką. Kochanie? Yy, może zapytajmy ją o to. Lady Lena przyszła do mnie z propozycją, a Salia jest wciąż młoda. Myślałem, że nie będziemy musieli o tym myśleć przed bitwą. Wiem, nie byłem pewien, co jej powiedzieć. Jeśli się zgodzimy, zaoferowała wsparcie w bitwie. Potrzebujemy jak najwięcej wsparcia, ale nie chcę, żeby Asalia odeszła z domu. Decyzję pozostawiam tobie. Eee, nie chcę jej oddawać. Nie, nie chcę. Pierwsze małżeństwo wyszło strasznie, nie chcę tego powtarzać. W pewnym momencie będzie musiała wyjść za mąż. Wiem, że to nie w porządku, ale nie chcę, żeby wychodziła za mąż za nieznajomego. Na pewno znajdziemy dla niej kogoś bardziej odpowiedniego po bitwie. Żyło mi trudno było mi sobie wyobrazić utratę dwóch córek w ciągu jednego roku. Nie tracisz ich, po prostu wychodzą za mąż. Wiem, wiem. Zaproszę Lady Lane i poinformuję ją o mojej decyzji.
Nie mogę jeszcze o tym powiedzieć. No dobra, mapa. E, obórka, belka, jabłonka. No to zacznijmy od jabłonki. Leci tam generał z automatu. Niech leci. E, sojusznicy. Na razie Lenę opuścimy i zaprosimy Grego. Ponieważ tam zawsze tych osiemdziesięciu żołnierzaków więcej. Dobra, no i zobaczmy, co będzie dalej. Gierka dość wciąga, więc e, jest to spoczko. Pod względem tego, że... O, jesteśmy w nocy. Ha, ha, ha! Łaskoczysz mnie, przestań. No, czyżbyśmy się tutaj... Od tej strony mnie nie zdzia... nic nie zdziałasz. Uj, uj, uj. Ups. O, proszę bardzo, to nie takie proste. Czyżbyśmy trafili na Barabara? O nie, Cedani! O nie, Cedani. Ty najgorsza jesteś. A Salia włożyła coś do mojej pościeli. Poszłam spać, a teraz wszystko mnie swędzi. O nie, kolejna córka. To tylko trochę proszku z pokrzywy. Wkrótce ci przejdzie. Eee. Oj, oj, oj. No przeproś ją. Ale ja przeproś swoją siostrę. Nic nie zrobiłam, to nie ja. Wszyscy wiedzą, że to ty. Asalia. Dobrze, przepraszam. <laughs> Porozmawiamy o tym później, Asalia. Ech, i dlatego właśnie nie mamy następcy tronu. Ech, może spróbujemy innym razem. Może nadal spróbujemy dziś wieczorem. No, córeczki są, córeczki są super. Z tego co widzę. W końcu zaczynam się tutaj układać z goldem. Zapisz. Kontynuuj. sześć tygodni do nadejścia Radowi. Coraz gorzej, coraz gorzej. Dobra, generał. Wasza wysokość, nie wiem, co się dzieje. Kiedy przybyłem do Jabłonki, wieś była otoczona czarnymi chmurami burzowymi. Grzmoty wiatry były bardzo silne. To dziwne, bo nigdzie indziej nie spadła ani kropla deszczu. Zmierzyłem się z mężczyzną na czarnym koniu. Zachowywał się bardzo dziwnie. Krzyczał coś w obcym języku. Wcale mnie nie dziwi, biorąc pod uwagę wszystkie te inne rzeczy, które usłyszałem od wieśniaków. Dobra, czy to tu coś nam pomogło? To on po prostu zabił gościa. Dobra, ale nam. Wasza wysokość, to była zasadzka. Światła w lesie, magiczna anomalia, to była przy, przynęta. Myśleli, że mogą mnie zaskoczyć, ale byłam czujna. Zauważyłam ich ślady w lesie, zanim do nich dotarłam. Czekali na mnie wieśniacy z mieczami i włóczniami. Wiedziałam, że lepiej będzie atakować bezpośrednio, więc zdecydowałem się zawrócić. Och, i zapewniam was, że nie było tam żadnej magii, wasza wysokość. Po prostu mężczyźni uzbrojeni gotowi, by zabijać. Spróbuję osłabić nasze siły. Następnym razem musimy być bardziej ostrożni, wasza wysokość. Mężczyzna wydawał się dość podejrzany, więc powinien był się zorientować. Czy ja wiem? Dobra, Jovan. Jovanem trzeba pogadać. On ma przypał. Barca Sir Frederick nie żyje? Lord Jovan jest odpowiedzialny za pozbawienie go życia. Nie żałuję tej decyzji ani trochę. Co? Czyk, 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 co? Co cię do tego skłoniło? Nazbierało mu się. Frederick był agresywnym śmieciem. Lonna, jego żona, wiele wycierpiała. Udowodnienie, że Noax jest kłamcą, wzmocniła ego Frederika. Szczęśliwszy, że pokazał Noaxemu jego miejsce, zaczął świętować. Pił ile dusza zapragnie, czuł się niezwyciężony. Chciał pokazać Lonnie, swojej żonie, że był prawdziwym mężczyzną.
Dobra, dość już słyszałem. Myślałem, że szanujesz styl Fryderyka. Nie chciałeś dołączyć do mojego sztandaru, póki on się na to nie zgodził dołączyć? Wyszkolił mnie. Czasami był całkowicie pijany i wiedziałem, jak się zachował w stosunku do Lonny. Weteran, teraz wyblakła gwiazda, a kiedyś prawdziwa legenda. Nie mogłem patrzeć, jak się nad nią znęca, ale był wyższej rangi. Chciałem też, żeby dołączył do ciebie jako pierwszy, ponieważ nie chciałem robić niczego, co by go zdenerwowało. Nie chciałem, by Lonna cierpiała za moją decyzję na wypadek, gdyby się z nią nie zgodził. Nie zdawałem sobie sprawy, że i tak coś go sprowokuje. Zawsze robił się agresywny, kiedy pił. Wszyscy o tym wiedzieli. Strażnicy, wieśniacy, szlachetni rycerze, jasne. Fryderyk pił żonę Lonnę i nie wypuszczał jej. Nawet nikt nie kiwnął palcem, żeby pomóc. Wszyscy byli zbyt przerażeni, aby cokolwiek zrobić. Nie mogłem się temu przyglądać. Śmiało, zabij mnie, jeśli musisz, ale wiesz, że Fryderyk na to zasłużył. Jeśli mnie oszczędzisz, dołączę do twoich armii, pomogę ci wraz z moją główną jednostką w liczbie stu dwudziestu ludzi. Zaoferuję również moich pikinierów, aby przyłączyli się do twojej bitwie. Poradzę sobie z każdą kawalerią, którą mogę przybić Radowianie. Dam ci również pięć sztuk złota. Kurde, no muszę zostawić go. To smutny dzień dla rycerstwa, ale rozumiem, dlaczego zabiłeś Giovanna. Twoje uczynki zostały odpuszczone i będziesz służyć Dawar w nadchodzącej bitwie. Sugeruję, żeby się przez jakiś czas nie rzucał się w oczy na wszelki wypadek. Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, dostałem kolejnych żołnierzy. Nie straciłem tamtych, więc jest to chociaż jakiś taki plus. Gregor, wzywałaś po mnie gołębia? Owszem, witam w naszym zamku. Zakładam, że słyszałaś o zbliżającej się bitwie z Radowem. Oczywiście, że tak. W przeciwnym razie nie było mnie tu. Chcę pomóc. Oto moja oferta. Jestem dumny z mojej wiedzy o sztuce. Moja kolekcja obrazów jest największa w całym królestwie. Posiadam obrazy najbardziej prestiżowych artystów. Sylwek van Gogh, Manowski, Pisak. Możesz sobie wyobrazić. Ostatnio usłyszałem, że masz bardzo cenny obraz. Byłby idealny do mojej kolekcji. Bocian. Sylwka van Gogha. Ja... Mm, nic jeszcze nie mów. Nie wysłuchałeś jeszcze całej mojej oferty. Mogę ci zaoferować osiemdziesięciu świetnie wyszkolonych ludzi i trzy zasobów. Och, ten obraz musi wiele dla ciebie znaczyć. Oczywiście, że tak. Musi zniknąć z tego zamku. Znaczy, będzie wyglądać lepiej no, w mojej galerii obok innych. Jak zgaduję, gdzieś obraz gdzieś wisi, więc dam ci czas, aby go zdjąć. Oczywiście, jeśli zgodzisz się na moją ofertę, chciałbym odebrać go osobiście. Zaproś mnie, gdy będziesz gotowy. Zdejmijmy go od razu. Trzeba nam, trzeba nam żołnierzy. Przygotuję obraz, tylko jak skończę swoje obowiązki. Fantastycznie, nie mogę się doczekać. Będę czekał na gołębia. Znalazłem to w mojej piwnicy na wino. Czy chcesz mi o tym opowiedzieć? Masz bestię w swoich ech? Locha, Heryku? Lepiej znaleźć do tego łowcę. Znalazłem tę fiolkę. Znalazłem to w pobliżu Brancy. Czy możesz mi powiedzieć coś o tym powiedzieć? To używana szklana fiolka, nie jestem pewien, co więcej mogę powiedzieć, wasza wysokość. Kurde no. Myślę, że to wszystko. Dziękujemy za wizytę. Do widzenia, wasza wysokość.
Problem jest taki, że nie mam żadnych dowodów na to, że jestem niewinny. Nie mamy gdzie szukać pomocy, wasza wysokość. Bandyci rządzą naszą wioską. Powiedzieli, że już poderżną nam gardła, jeśli się do was zwrócimy, ale nie możemy dłużej pozwalać im na jeść naszego jedzenia, pić wina, wykorzystywać naszych kobiet. Są dobrze uzbrojeni, a my, rolnicy, nie umiemy walczyć. Nie mamy z nimi szans. Proszę, wyślijcie waszego najlepszego generała, zanim będzie za późno. Dobra, wyślemy generała. Otóż zrobiłeś, przychodząc do mnie. Generał natychmiast wyprawi się w stronę twojej wioski. Też umownie zapłacą za to, co zrobili. Masz no to moje słowo. Dziękuję, wasza wysokość. Wiedzieliśmy, że możemy na was liczyć. W takim razie muszę zaraz wracać do domu. Zabarykaduję drzwi i poczekam, aż to wszystko się skończy. No dobra, wróżbitka. Dobrze, uff. Pozdrawiam, wasza wysokość. Czy mogę podejść bliżej? Tak, mm, rozumiem, rozumiem. Macie bardzo interesującą aurę, Eryku. Pozwólcie mi przeprowadzić twoje, przepowiedzieć twoją przyszłość. Widzę, że będzie bardzo interesująca, tak? Ach, czy ty nie wierzysz w przeznaczenie, wasza wysokość? Tak przepowiedziałem wielu królom i zwykle miałem rację. Tylko między nami obiecuję, że powiem wam kilka faktów o was i będzie to prawda, a potem zapłacicie. W przeciwnym razie nie musicie, tak? No okej. Wszelkiej drogi. Rozumiem, tak? Widzę, że przebyliście długą podróż w swoim życiu. Widzę hipnos rodzaju departamentu patrolowego, a wy nie żyjecie. O nie, to za daleko w przyszłość. Cofnijmy się trochę. Wasza podróż trudna, ale byliście szczęśliwi. Otoczeni przez tych, którzy was kochają, ale widzę, że to były trudności. Wpłynęły na wasze związki. Niektóre relacje zostały wzmocnione, ale niektóre się rozpadną. Dobrze, pozwólcie mi teraz przetasować karty i patrzcie mi w oczy. Wasza aura powie mi, kiedy przestać. Tak, tak, ciągle tasuj. Dobrze, myślę, że to tu. Zobaczmy. Och, głupiec. Ale nie martwcie się. To nie znaczy, że nim jesteście. Oczywiście, że nie. Oznacza to, że robicie coś nowego. Nowy cykl i wzmacniacie się o innych, aby wam zaufali. Tak. Mm. Aha, no dobrze. Zdobądźcie zaufanie, ale musicie być cierpliwi. Następna karta to sprawiedliwość. Tak, oczywiście, rozumiem. Potrzeba równowagi i roztropności. Będziecie szukać pokoju, co oznacza, że prawdopodobnie coś wam wkrótce przeszkodzi. Cóż, dosenna ostatnia karta to wisielec. Oznacza to, że próbujecie osiągnąć coś wielkiego, tak? Coś, co sprawia, że czujecie się zainteresowani i nieszczęśliwi. Będziecie nadal próbować to osiągnąć, będą trudności. Oznacza, że wszystko, co zrobicie, zostanie wyrówna, wywrócone do góry nogami. Nowa informacja, może dobra, może zła. To wszystko wasza wysokość. To, co powiedziałaś, było po... Nie mogę sobie pozwolić, nie pasuje do mojej sytuacji, co oznacza, że nie muszę płacić. Ja widzę, że idealnie pasuje wasza wysokość. Wszystko widziałem, było wyraźne. Nie zamierzam płacić za jakieś historyjki. Spróbuj gdzie indziej. Wielka szkoda, wasza wysokość. Widzę, że teraz skąd bierze się ta cała ciemność. Wszystko jasne. Oj, oj, oj.
Nie spodziewałem się, Aurelia przekonała mnie, bym wstawił tu kilka roślin. Sprawia, że to miejsce wydaje się bardziej przyjazne. Dobra, to już czytaliśmy. Sęk w tym nie chciałem jej płacić, ponieważ mam dość słabo z kasą. Porozmawiajmy z Salią. Tak, ojcze. Nocny psikus. To, co zrobiła Sedani tamtej nocy. Wiem, następnym latem obiecuję, że zastosuję łagodniejszy roztwór niż proszek z pokrzywy. As. Po prostu tęsknię za Mają. Zawsze wymyślała najlepsze zajęcia. Wiesz, że nie powinna tu być. Wiem, ale tęsknię za nią. Dlaczego nie powiesz się z kimś z zamku? Wszyscy są nudni, chcą rozmawiać tylko o lekcjach tańca lub o właściwym sposobie zachowania się przy stole lub o tym, jak należy rozśmieszać sztućce. To okropne. Udowodniłaś, że jesteś zaradna. Jestem pewien, że możesz wymyślić jakieś ciekawe zajęcia. Wiem, przepraszam, mogę trochę podokuczać służącym. As. No. O, prawie zapomniałam. Ta szpara pod niego wygląda dziwnie, jakby ktoś go przesunął. Nie mogę go podważyć, ale może gdybyś ty miał jakieś igły? Czekaj, czekaj, to, to o to chodzi. Ta kostka bruku wygląda, jakby została przesunięta. Gdybym tylko miał jako pod ręką coś ostrego, cienkiego, aby ją podłożyć. Hmm, może miecz będzie za gruby. To musi być coś mniejszego. Ty, ty, ty. Trzeba iść do, do żonki w takim razie. To gdzieś powinno być. Zdejmijmy go. Ach, mam go. Muszę zaprosić Grego i dać mu ten obraz. Mm. Igły. O, o, jest, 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 jest. Mogą się przydać. I tułówka. Czy jeszcze to jest coś, co ja mogę podnieść? Toaletka Aurelia szykuje się na dzień. Dobra, wróćmy do ogrodu. Kostka bruku wygląda, jakby została przesunięta. Gdybym miał tylko coś cienkiego, ostrego, aby to podważyć. Hmm. Miecz będzie za gruby. To jest ta sama. Ale czekaj, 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 czekaj. Igły mam przecież. Tak, ojcze. Uważaj na siebie. A co jeśli ja nacisnę na to? Mam. A, dobra. Kartka papieru. Och, wydaje się być jakiś list. Zawiera na mapę zamku. Jest w nim napisane: znajdź wino w piwnicy. Wymieszaj z siedmioma kroplami substancji z fiolki, nikt, nikt cię nie zauważy. Wygląda jak list z ilustracją, instrukcją do tego, kto nalał trucizny do wina Talesa. Jest pięknie ozdobiony kwiatami. Kurde, cholerka. Zwykle nie ozdabiamy takich naszych listów. Było to by zbyt kosztowne. Może to rysunki pozwolą nam wytropić osobę, która napisała ten list. Ujujuj, wątek zaktualizowany. Dobra, mamy coś więcej. Idźmy do żonki. Ona też coś teraz chce. Kochanie, mam nowy trop w śledztwie. Znalazłem kilka wskazówek, które mogą nas doprowadzić do osoby, która stoi śmiercią Talesa. Co znalazłeś?
Uff, ten odcinek będzie dłuższy. Znalazłem ten list w zamku. Zawiera instrukcje dotyczące nalania trucizny do kieliszka wina oraz mapę naszego zamku. List wydaje się ozdobiony kwiatami jak za dawnych czasów. Jak możemy wyśledzić tego, kto ten list napisał? To bardzo ważny dowód, Eryku. Zapytaj generała, czy zna kogoś, kto zrobił list w ten sposób. Jeśli jest dostępny, prawdopodobnie będzie na murach zamkowych. Dobra, to wszystko. Wszystko, co znalazłem. Do zobaczenia później.
Abadaya.
E, tak więc... A, agent czeka na rozkazy, jeszcze mapa. E, oburka chyba musiałem tutaj wysłać typka. Wiedźmę możemy wysłać, bo tylko wiedźmę posiadamy. Generała nie mamy, prawda? Dobra, nie brak. No i dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że kolejny odcinek się wam podobał. I no co? Szykujemy się już do bitwą z Radowi. I co? Będziemy kończyć. Tak więc trzymajcie się. I do następnego. A nie, czekaj, czekaj, czekaj. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, komentarz oraz subskrypcję na kanale. Dzięki, trzymajcie się, cześć.